Zdecydowałem, że zostanie zwołana Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Odbędzie się w przyszły poniedziałek, kiedy będziemy również znali już rezultaty spotkań w Kijowie, do których dojdzie w najbliższych dniach. Będziemy wtedy też więcej wiedzieli na temat rozmów, wstępnych ustaleń dotyczących przyszłości rozmów pokojowych, które dopiero będą się toczyły, bo to, co dzieje się dzisiaj w Arabii Saudyjskiej, to są przygotowania do rozmów pokojowych, które będą się toczyły. Ja wierzę w to, że one będą się toczyły w takim kierunku, który sprzyja budowaniu bezpieczeństwa przede wszystkim w naszej części Europy. Jeszcze raz apeluję o zachowanie spokoju. Proszę się nie niepokoić, proszę zachować spokój, proszę podchodzić z dystansem do tych wszystkich sygnałów. Bardzo często w mediach pojawia się wiele nieprawdziwych, niesprawdzonych informacji, pogłosek. Proszę zachować spokój. Sytuacja, jestem przekonany, jest absolutnie pod kontrolą. Jesteśmy w stałym kontakcie z administracją amerykańską, z najbliższymi współpracownikami prezydenta Donalda Trumpa. Mamy orientację co do prowadzonych działań. Zapewniam, że wszystko dzieje się w sposób, który sprzyja budowaniu bezpieczeństwa w naszej części Europy.